This is how to be a heartbreaker. Boys, they like a little danger. We'll get 'em falling for a stranger.
Siemaneczko, z tej strony GameronTiVi, a to jest mój zwiastun kanału. Tak, będę nagrywał speed arty, będę robił intra na zamówienia i będę je wrzucał te intra. Piszcie mi w prywatnych wiadomościach albo pod tym filmikiem chcę intro i ja je wykonam. Tak, tyle z takich ten. A i dojdą też poradniki z Sony Vegas, z Audacity i wiele innych programów, takie jak Fraps i wszystko związane z nagrywaniem. Tak, będą też serie z Minecrafta i będą się dzielić na Survival na modach, Skyblock i SG. Niektóre serie będą z kimś, jedna chyba będzie sam, Survival na modach. Będą dochodzić też live'y i no i moje rozgrywki z Battlefielda. Z Battlefielda będę nagrywał różne, takie z kimś albo sam. Wolałbym właśnie z kimś, bo jest trochę, no, lepsza oglądalność wtedy, bo jest większe są, można powiedzieć, że jaja. No i jak na razie na tyle, więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, odwiedźcie mojego fanpage'a, więc cześć, pa!